To jest Resogun, to jest Alienation, to jest Matterfall, a to jest Returnal. Mniej więcej tak po szóstej godzinie grania w Returnal w mojej głowie pojawiła się pewna myśl. No bo po takim czasie bowiem już na tyle oswoiłem się ze sterowaniem i z tym, co się dzieje w grze, no że mogłem zadać sobie jedno bardzo ważne pytanie. A jako że wiem, co chcę w życiu robić i właściwie już to robię, to mogłem zastanowić się nad tym, jaki typ gracza był brany pod uwagę przez twórców, gdy tworzyli Returnal. I chyba to rozkminiłem, ale aby zrozumieć moją tezę, potrzeba materiału, no i wiedzy bazowej, aby się do czegoś móc odnieść. Uderzcie więc w dzwonek, aby cały czas być z nami na bieżąco, z naszymi materiałami, w ogóle z wszystkim, co robimy. No i pozwólcie, że opowiem wam o tym, jaką grą jest Returnal. Returnal opowiada historię astrozwiadowcy Selene, która podążając za tajemniczą transmisją białego cienia rozbija się na planecie Atropos i zostaje uwięziona w dziwnym cyklu śmierci i odrodzenia.
Rozbiłam się na Atropos. Jestem cała. Ale Helios nie.
Na początku nie wiadomo, o co chodzi, jedyne co znajdujemy to stare audiologii z poprzednich wcieleń Selene, no, w których bohaterka dzieli się swoimi kolejnymi spostrzeżeniami na temat planety, na temat tego, co ją spotyka, no i jej wniosków. Historię właściwie ciężko jest tutaj opowiedzieć w paru zdaniach, no bo Returnal stawia przede wszystkim na atmosferę i sporą dozę tajemniczości. Tutaj bardziej chodzi o to, że musimy poznać totalnie obcy świat, który zamieszkiwała niegdyś jakaś prastara cywilizacja obca, no i próbować złożyć w całość to, gdzie trafiliśmy, dlaczego tu jesteśmy i co zrobić, żeby się stąd wydostać. Moim zdaniem takie podejście jest świetne, no bo daje nam dużą przestrzeń na własną interpretację, no i domysły, ale co jest też bardzo fajne, faktycznie odzwierciedla to, co musi czuć główna bohaterka w grze.
Wystarczy. Już rozumiem. Utknęłam. Sygnał transmisji. Tylko to się liczy.
Czas na myślenie jednak szybko się kurczy, gdy stajemy oko w oko z przeciwnikami. Tutaj musimy polegać na naszych umiejętnościach, szybkiej ocenie sytuacji, zręczności, no i przede wszystkim refleksie. Jeśli jeszcze sami tego nie wywnioskowaliście, Returnal jest niesamowicie dynamiczną strzelaniną, która nie bierze jeńców i będzie wymagać od Was wiele, ale w zamian otrzymacie znaczący strzał adrenaliny. No ale po kolei. Jak wspomniałem, za każdym razem jak giniemy, powracamy na miejsce startu, w okolice statku. Tracimy większość przedmiotów, które zdobyliśmy podczas naszego runu, no czyli broń, walutę i artefakty. Na kolejne podejście przychodzą nam jednak niektóre usprawnienia, umiejętności, no i takie specjalne kryształy, za które możemy odblokowywać różne ulepszacze. Może wydawać się to dość surową karą, ale to też powoduje, że staramy się o wiele lepiej opanować mechaniki gry, gdyż to one gwarantują dłuższe życie. Choć element losowy też dorzuca tutaj swoje trzy grosze.
To, co możemy znaleźć w świecie gry, to inne modele broni. Zawsze możemy mieć przy sobie tylko jedną z nich. Możemy założyć na siebie pasożyty, które dają nam jakąś umiejętność lub stat, ale równocześnie obniżają coś innego. Podobny system jest stosowany przy zakażonych przedmiotach, z którymi wejście w interakcję także może popsuć nam skafander. Ten jednak można naprawić poprzez wypełnianie jakiegoś zadania krótkiego, które ukazuje się na ekranie w lewym górnym rogu. Dodatkowym systemem wspierającym nasze ofensywne zdolności jest adrenalina, która rośnie wraz z likwidowaniem kolejnych przeciwników. Każdy jej poziom to jakaś ułatwiająca życie umiejętność, jednak po otrzymaniu trafienia adrenalina się zeruje, więc musimy ładować ją od nowa. Siłę broni zwiększamy zbierając kile lub odnajdując specjalne części w terenie. Dostępne jej modele są w sumie standardowe. Mamy pistolety, karabiny laserowe, strzelby i różne mniejsze lub większe wariacje na temat. W pewnym momencie znajdziemy też miecz do ataków bliskich i zdradzę tylko, że świetnie spełnia on swoją rolę. Do tego dochodzi cała masa jednorazowych przedmiotów, które możemy użyć. Może być to leczenie, jakiś atak, a nawet teleport do tajemniczego miejsca, gdzie jest mnóstwo fajnych rzeczy. W świecie możemy też natknąć się na różne replikatory, w których za walutę, czyli te żółte kryształy wypadające także z wrogów lub znajdywane w polu, możemy nabyć różne przydatne przedmioty. Za każdym razem jak giniemy, świat także ulega lekkiemu przetasowaniu. Faktycznie po jakimś czasie zaczniemy rozpoznawać kolejne lokacje, ale jest ich tak dużo, a akcja często tak dynamiczna, że zupełnie mi to nie przeszkadzało. Jeśli chodzi o samą walkę, to z jednej strony ataki wrogów są mega widoczne, biorąc pod uwagę ich neonowe właściwości, no a dwa, polegając na dźwięku, który w Returnal jest wykonany i zaprojektowany niesamowicie dobrze, mamy szansę się zorientować w akcji, w sensie tam skąd lecą pociski, jesteśmy w stanie ogarnąć, czy grozi nam jakiś atak wroga i tego typu rzeczy. I tutaj muszę się na moment zatrzymać i oddać Returnal to, że ta gra wynosi gatunek bullet hell shooterów na wymiar wręcz artystyczny. Latający wrogowie, czy szybko poruszające się naziemne bestie, no a przy okazji mamy całą tą falę pięknie latających pocisków. Strzelaniny, w których często musimy mierzyć się z przeciwnikami, którzy ewidentnie dysponują nadwyżką amunicji, zawsze powodowały, że z automatu gra stawała się przez to o wiele bardziej wymagająca. Z reguły też, aby to skompensować, gra musi zawierać płynny ruch, co daje nam możliwość lawirowania pomiędzy pociskami, no i zachowania jakiegoś tam balansu. I to jest główna rzecz, która odróżnia Returnal od gier z systemem osłon. Tutaj też, co prawda, można po prostu uciec gdzieś tam za ścianę, ale wrogowie są na tyle ogarnięci, że wiedzą, jak nas szukać skutecznie. Returnal daje nam także sporo przestrzeni na swobodny ruch, aby móc tego wszystkiego unikać.
Jest to zwłaszcza odczuwalne, gdy znajdziemy ciała innych poległych graczy, no i chcemy pomścić ich śmierć, pokonując wtedy pojawiającego się znacznie mocniejszego przeciwnika. I tutaj naprawdę trzeba się skupić. O bossach to już nawet nie wspominam, tutaj nie ma zmiłuj. Oczywiście gra w pełni wykorzystuje także DualSense. Haptyczne wibracje dają sobie znać, na przykład w takich momentach, gdzie poszczególne strzały z pistoletu mają inne wibracje, jesteśmy to w stanie wyczuć, kiedy kończy nam się magazynek. No i tradycyjnie w tego typu grach L dwa wciśnięte powoduje precyzyjne celowanie, ale przeciągnięcie go do samego końca powoduje drugi specjalny atak bronią. I to naprawdę fajnie działa i co najważniejsze sprawdza się i jest to do wyczucia, kiedy to L dwa się kończy w połowie, a kiedy do samego końca trzeba je wcisnąć. Nie wiem, ile graczy to doceni, w sensie to, jak niesamowicie ta gra jest zaprojektowana pod każdym właściwie względem. Atmosfera jest tu mroczna, tajemnicza, ale zarazem niesamowicie wciągająca, no i intrygująca. Poznając ten świat, zapominamy o tym, że ginąc powracamy do początku. Chęć zrozumienia tego, co się tu dzieje, czym jest lub była wymarła cywilizacja, to skąd wziął się ten cały cykl śmierci i odrodzenia, a także tajemniczych wizji w domu bohaterki, no to wszystko powoduje, że nie chcemy przestać w to grać. I totalnie rozumiem, że wielu z Was może teraz sobie pomyśleć, oh my god, co to za gra, gdzie za każdym razem zaczyna się ją od początku, że trzeba zbierać wszystko od zera i tak dalej. I okej, może macie rację. Ale czy my przypadkiem nie jesteśmy już do tego systemu przyzwyczajeni? Graliście kiedyś w jakiś Battle Royale na przykład? No właśnie, w tych grach też zaczynamy praktycznie za każdym razem od zera, a progres mierzony jest głównie przez nasz skill i to, jak nam idzie w grze. Na pewno też pojawią się głosy o tym, że jest to trudna gra. A moim zdaniem Returnal nie jest trudną grą, a wymagającą. Różnica polega na tym, że coś, co początkowo wydaje się trudne, przy odrobinie treningu staje się łatwiejsze. Wymagające oznacza to, że po prostu musimy posiąść pewne umiejętności, aby sobie z tym poradzić. Podążacie za moim tokiem myślowym? Przyznaję, że osobiście uważam, że wiele dziś gier jest po prostu za łatwych na starcie. Możecie oczywiście nie podzielać mojego poglądu, no ale twórcy rzeczywiście wprowadzają wiele ułatwień, które czasami powodują, że gry przechodzą się same, a nie wszystkim to pasuje. W ogóle to zagadnienie samo w sobie jest bardzo ciekawe, ale to chyba zostawię jednak na inny materiał. Chodzi mi o to, że wiem, że jest wielu graczy, którzy cenią sobie skill ponad wszystkie inne aspekty rozgrywki. No i tutaj Returnal wpasuje się Wam idealnie. To nie jest gra na jedną niedzielę. No i nie ma co ukrywać, że jest ona wymagająca, ale daje nam wszystkie możliwe narzędzia, zwłaszcza ultraprecyzyjne poruszanie się oraz system strzelania, dzięki któremu jesteśmy w stanie ujarzmić całość.
I to samo w sobie jest moim zdaniem nagrodą. Na pewnym poziomie interesowania się każdą formą rozgrywki czy rozwoju normalne jest, że chcemy czegoś więcej. No, czy jest to wyzwanie, czy lepsze warunki, nazwijmy to pracy. No i tutaj zataczamy koło i powrócę do tego, czym zacząłem ten materiał, no bo prawdopodobnie zastanawialiście się, skoro nawijam o Returnal, no to po co w ogóle pokazywałem te kilka gier na samym początku. Wszystkie tytuły to poprzednie gry studia, które stworzyło Returnal. I chyba nie muszę tutaj jakoś specjalnie zaznaczać, jak niesamowity postęp zrobili twórcy pomiędzy tymi produkcjami. Odnoszę wrażenie, że bazą Housemarque zawsze była mechanika. Jest ona najważniejszym aspektem w tego typu strzelaninach, no i dzięki temu też, że szlifowali swoje umiejętności przy tamtych grach, Returnal jest no, beneficjentem tych doświadczeń i tutaj całość wręcz błyszczy. Już od dłuższego czasu staram się patrzeć na gry nieco szerzej, aniżeli tylko przez pryzmat, że je, ta gra jest bez sensu, poginiesz w niej, nic praktycznie ci niej nie zostanie, e, zaczynasz od początku, nie da się tego przejść i tak dalej. To jest w sumie prawda, przynajmniej druga część tej wypowiedzi, ale to, że Returnal nie bawi się w tańcu i daje mi adrenalinę, przekłada się na to, że jest to po prostu świetnie spędzony czas z wymagającą grą. Kończąc moją myśl, no i też w sumie materiał, Returnal ma ogromną szansę, myślę, trafić w wasze gusta. Wizualnie ta gra wygląda świetnie, płynne sześćdziesiąt klatek animacji, szczegóły typu reagująca na pociski mgła, kwitnące piękne neonowe kwiaty, krótkie doczytywania, no a tak jak już mówiłem, dźwiękowo to jest istny majstersztyk, a rozgrywka, powtórzę to jeszcze raz, nie bierze jeńców. No i teraz tylko pozostaje pytanie, czy to jest coś, co doceniacie w grach i tym, czego w nich szukacie. Returnal jest dostępny wyłącznie na P S pięć od trzydziestego kwietnia. Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, jak się bawiliście, no i co sądzicie. A ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!